Kolejna moja gwiazda, Urszula Demkow z Bielska Białej. No ta już pobiła, mam ją na drugim miejscu, bo pierwsze miejsce cały czas zajmuje Barbara Nowacka ze swoimi polskimi nazistami. Drugie miejsce to jest pani Demkow, chyba Urszula, jak pamiętam, wiceminister zdrowia, która wsławiła się w tym, że zaproponowała, żeby w serialach dzieciom pokazywać zaszczepionych, takich czy innych, żeby te dzieci później można było szczepić, żeby można było tworzyć konkretną propagandę, bo już porównała szczepienia z jedzeniem, bo przecież trzeba dzieciom dawać dobrą żywność. No ale ta pani jest od lat związana z koncernami farmaceutycznymi, więc czego mogę po niej się spodziewać? Natomiast to, co powiedziała ostatnio ratowniku, który ma 62 lata i mógł po prostu nie iść do pracy, mógł się zwolnić. To był jego wybór, że zginął. To już jest nawet nie arogancja. To można chyba podciągnąć już pod wymiar sprawiedliwości. Ale dobrze, że tacy ludzie są, bo to świadczy o tych formacjach politycznych, z których ci ludzie się wywodzą, jeśli w ogóle z jakiejś formacji oni się generalnie wywodzą. Tak jak pani Demkow. Myślę, że ona się wywodzi z takiej formacji o nazwie koncerny farmaceutyczne Big Pharma. No i ta prostolinijność, żeby w serialach umieszczać o szczepieniach, o szczepionkach. Ja myślę, że też powinniśmy umieszczać informacje o żabie na produktach pana Billa Gatesa. No ale pani Demkow ma dużo do powiedzenia. Poza tym, że jej odebrano jakieś uprawnienia, ponieważ tam chciała sobie coś z psychiatrami poustawić, jakichś konsultantów bezprawnie. No, ale żyjemy w takim, a nie innym świecie, a ja w tej chwili cofam się i wjeżdżam z powrotem na stację Poznań. 90 minut spóźnienia, prawie 90 minut. Myślę, że dobijemy do 100 minut. Sam jestem w wagonie. A to ten słynny czwarty tor, ci, którzy wiedzą, o czym mówię. A powrócę jeszcze do pani Demkow. Tak odklejonych ludzi jak Żukowska, Demkow, no i numer 1 Barbara Nowacka, bo Nowicki i Wandziusz nie będę wspominał. Mamy coraz więcej. No ale to Palikot nam takich ludzi sprowadził do polityki. A ktoś ich później wybrał, prawda? Bo o tym też warto pamiętać.